Dzisiaj przypomnę temat serialu Rolnicy Podlasia w związku z nowym wydarzeniem, podejrzeniem, że Andrzej z Plutycz trafił do aresztu, do więzienia w związku z tym, że albo będzie miał jakąś sprawę, albo nie odbywał jakiegoś zaległego wyroku spraw prac społecznych. No i został aresztowany, zatrzymany przez policję. W internecie nie znajdziecie o tym informacji, bo są tylko stare informacje, że nie występował w ostatnich odcinkach, bo był w sanatorium ze złamaną ręką. Ale chodzi o to, o te najświeższe wydarzenia. I chodzi w ogóle mi też od wielu miesięcy pokazuję, pokazywałem na poprzednich filmikach też pewną prawdę o tym, że mm, telewizja Focus i powtórki lecą czasami w Polsacie. No, zrobiła z tego serialu szopkę. Tak naprawdę serial Rolnicy Podlasie ma niewiele wspólnego z rzeczywistym obrazem wsi, z rzeczywistym życiem tych ludzi. Oni są przedstawiani jako, można powiedzieć, takie indywidua, jakieś dziwactwo. Dopóki pokazywano w tym serialu takich rolników, można powiedzieć, najlepszych, najbardziej zaradnych, najbogatszych, najbardziej przedsiębiorczych, to ludzie podchodzili do tego z miasta z zazdrością, bo można powiedzieć, że jest to element tych audycji w stylu hejtu czy patostreamu, kiedy telewizja pokazuje ludzi jakichś dziwnych, niezaradnych, po to, żeby narazić ich na śmieszność w oczach widzów, którzy dzięki temu chcą się poczuć lepsi. Coś w stylu Big Brothera, czy tam chłopaków do wzięcia. Tutaj akurat byłoby bardzo fajne, żeby telewizja chciała pokazać takie rzeczywiste życie, trudne życie ludzi na wsi, ich konflikty sąsiedzkie, zazdrość, zawiść, problemy z policją. Problemy z policją ma każdy Polak. Wiadomo, że policja tak naprawdę od lat zamiast służyć ludziom, chroni bandytów w rządzie, bandytów w samorządzie, jakieś lokalne kliki, układy, potrafi fałszywie oskarżyć na przykład ludzi niewinnych. Jest wiele przykładów ludzi, którzy siedzą po wiele lat w więzieniach, na przykład Tomasz Komeda, tak? Także policja ma naprawdę, tak jak też inne instytucje, jak sądy, ma tak zwaną selekcję negatywną, czyli ludzie uczciwi, mający własne zdanie, pracowici, są z policji, z sądów, z urzędów wyrzucani. Awansują ludzie głupi, ale służalczy, bezwzględnie wykonujący nawet najgłupsze, sprzeczne z prawem polecenia przełożonych, bo tacy ludzie są lojalni i tacy ludzie po prostu robią karierę W przeciwieństwie do ludzi właśnie uczciwych i przestrzegających prawa. Dla takich ludzi w policji, w sądach czy w urzędach nie ma miejsca dla ludzi uczciwych i przestrzegających prawa, bo tam docenia się ludzi bezwzględnie posłusznych, którzy potrafią zrobić na polecenie przełożonego wszystko. Tacy ludzie właśnie są awansowani, nie ludzie uczciwi. Wcześniej były też te historie przecież z maseczkami, ze sprawami, gdzie tam policja, tam jest w ogóle bardzo dużo skarg w miejscowości Plutycze na to, że codziennie wiele osób przyjeżdża odwiedzać gospodarstwo Andrzeja i Gienka. Do tego przecież cały czas jest ta historia, że ich brat Jarek też jest w więzieniu za wielokrotne naruszanie zakazu jazdy samochodem. Miał jakieś tam wyroki w zawieszeniu, a cały czas jeździł samochodem, więc policja zatrzymała go tam podobno w Bielsku Podlaskim przy jakimś wykroczeniu typu jazda pod prąd na ulicy wbrew zakazowi. No i okazało się właśnie wtedy, że narusza ten zakaz. I tym razem trafił do więzienia bodajże na dwa lata. No i co ciekawe, że telewizja po pierwsze o tym nie będzie mówić, będzie ten film pewnie fakt ukrywać. No i ciekawe, czy pomogą. Próbowali pomóc Andrzejowi w temacie zębów. Było o tym bardzo głośno, że zafundują, sprawią, pomogą mu w, w, w tym, żeby miał nowe zęby, żeby wyleczyć mu zęby. Temat ucichł. Były te różne sprawy, że próbowano wykorzystać ten temat do reklamy na przykład Agrounii, która podarowała im tą belarkę. Belarka nie mogła być pokazywana z reklamami Agrounii w telewizji, w programach telewizyjnych. Z tego, co ja się tam potem dowiedziałem, ta belarka bardzo szybko uległa uszkodzeniu, ze względu na to, że jest no, takim po prostu skomplikowanym dosyć sprzętem rolniczym. No i to jest też generalnie trochę taki kompleks złego, biedne, biedniejszego rolnika do bogatszego, że bogaci mają belarki, biedniejsi mają kostkarki, więc jak ktoś chce się pokazać na wsi, że jest tym bogatszym rolnikiem, to musi mieć belarkę. Potem się okazało, że żeby te bele obsługiwać, to trzeba mieć też podnośnik do traktora, do ciągnika, którego nie mieli, no ale jakoś sobie potem z tym poradzono, więc tam w tej audycji jest naprawdę dużo takich absurdów. Polecam to śledzić. Jest też paru zawsze pozytywnych bohaterów, widzowie oglądają to z sympatią, ale część widzów ogląda to też z takim hejtem i z, żeby jak gdyby zaspokoić swoje poczucie wyższości, bo Temat Andrzeja i Gienka z Plutycz, którzy w dwudziestym pierwszym wieku nie mieli łazienki, musieli chodzić, załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne za stodołę, przy mrozie czy przy niepogodzie, jakieś wieczne błoto, no i tam cały czas problemy z alkoholem, z pijaństwem, z takim po prostu, można powiedzieć, no brakiem takiej normalnej organizacji pracy, tam, że na przykład nie było ogrodzeń na polach i tam cały czas zwierzęta wchodziły w szkodę sąsiadom, za co cały czas mieli jakieś kary z sądów, mandaty od policji, no i, i te, te jak gdyby zazdrość, wiadomo, i konflikty sąsiedzkie spowodowane tym, że, że nawet po prostu tak dużo ludzi tam do nich przyjeżdża, tak? A sąsiedzi woleliby mieć spokój, jest to uciążliwość dla sąsiadów, cały czas po prostu powodują różne problemy i utrudnienia. Za to przyznać rację, że potrafią zmonetyzować swój sukces, swoją popularność. Znaczy sami bohaterowie nie za bardzo, natomiast mm, mają swój kanał na YouTube, czy który ktoś im prowadzi. Dlatego inne osoby nie mogą nic nagrywać, na przykład z odwiedzających jest zakaz nagrywania filmów na podwórku. Wstęp kiedyś był płatny, Jarek pilnował tego, żeby każdy, kto wchodzi, zapłacił do tak zwanej skarbonki za wstęp, albo na przykład można sobie zrobić zdjęcie z głównym bohaterem, ale pod warunkiem, jak kupi się jakiś magnes, kubek, koszulkę, kalendarz, długopis, czy tego typu gadżet reklamowy na specjalnym <laughs> stoliku, gdzie takie gadżety pamiątkowe są wystawione. Także to trzeba przyznać, że no, próbują wykorzystać swoje pięć minut sławy.